Witam wszystkich na dzisiejszym spotkaniu. Mam na imię Wojciech i na tym spotkaniu będę miał przyjemność porozmawiać o inwestowaniu w nowe technologie. Czy warto inwestować? Jeżeli tak, to w jaki sposób? No i z jakich narzędzi korzystać? Jednym z takich narzędzi jest na pewno ekosystem metfi DAO. O tym będę dzisiaj mówił i oczywiście będę też mówił o Web3. To jest nowa generacja internetu, w którym te nowe technologie zaistniały. I proszę pamiętać, że jest to tylko element edukacji, nie jest to porada finansowa. Ja po prostu dzielę się w dobrej wierze swoją wiedzą, którą posiadłem przez ostatnie 1,5 roku, kiedy to wystartowałem właśnie w projekcie metfi DAO. No i na początek słów kilka o internecie. No, w latach 90. powstał pierwszy komercyjny internet. Myśmy z niego korzystali za pomocą różnych przeglądarek, Google, Yahoo i dostawaliśmy informacje z tego internetu. Byliśmy po prostu jako użytkownicy, byliśmy konsumentami. Dekadę później pojawiła się nowa generacja internetu, Web 2, i tam wiele zmian na korzyść bądź na niekorzyść naszą jako użytkowników. No po pierwsze, można było przesyłać informacje już w dwie strony, czyli myśmy nie tylko pobierali za pomocą przeglądarek, ale za pomocą różnych aplikacji mogliśmy też informacje przekazywać. Oczywiście nie było to do końca dobre, ponieważ korzystając z aplikacji takich jak Facebook, WhatsApp czy Zoom, z którego w tej chwili korzystamy, myśmy pozwalali na to, żeby właściciele tych aplikacji otrzymywali od nas dane i te dane przechowywali, je przetwarzali, czyli staliśmy się właściwie z konsumenta produktem jako użytkownicy tego internetu. No i wszystko było i jest do tej pory, bo ten internet przecież istnieje do tej pory, wszystko było scentralizowane.
Natomiast w 2014 roku pojawia się najnowsza generacja internetu, Web3. W przeciwieństwie do Web 2 tutaj wszystko jest zdecentralizowane, informacje są rozproszone, czyli nie ma bazy danych, nie zbiera się o nas informacji. Wszystko, co tutaj możemy sobie, z czego możemy korzystać, te wartości, głównie aktywa cyfrowe, możemy przekazywać sobie za pomocą portfela, który też jest zdecentralizowany, tak jak cały internet Web3, czyli te wszystkie informacje są rozproszone i ten portfel DeFi, czyli zdecentralizowany, na przykład MetaMask, ten lisek, to jest jeden z wielu portfeli DeFi, które mamy do dyspozycji. My akurat z niego korzystamy, bo jest łatwy w obsłudze, bezpłatny. No i za pomocą tego portfela możemy przekazywać sobie wartości, aktywa cyfrowe. I to wszystko odbywa się za pośrednictwem blockchainu, czyli takiej nowej technologii, która służy właśnie temu, żeby te wszystkie aktywności zapisywać. I co ciekawe, co zostanie tam zapisane na tym blockchainie, bez pośredników, bez banków, urzędów, bez zbierania o nas baz danych. Te wszystkie rzeczy, które tam są zapisywane, ich się nie da po prostu jakby wymazać, nie da się ich odkręcić. Tam człowiek nie ma dostępu. To jest prawdziwa rewolucja, jeśli chodzi o informacje, o wartości przekazywane i również rewolucja w finansach. I o tej rewolucji piszą takie czasopisma jak Time, Forbes, Yahoo Finance, Bloomberg. Piszą o niesamowitym potencjale, bo tak jak na pierwszym internecie, jak i na drugim, wielu ludzi, wielu inwestorów zarobiło niemałe pieniądze, tak też jest w tej chwili, taka możliwość pojawia się w przypadku tego internetu Web3. Podobnie jak te wszystkie wspomniane wcześniej magazyny, również i duże instytucje finansowe jak Citi czy JP Morgan piszą o tym potencjale, określają ten potencjał gospodarczy tego nowego rynku na 13 bilionów amerykańskich dolarów do roku 2030, czyli w ciągu najbliższych 6 lat, taki jest potencjał gospodarczy, co stanowi przyrost o 32 tysiące procent. I co ciekawe, oni twierdzą wspólnie, że Tam będzie 5 miliardów użytkowników. Więc myślę, że inwestowanie w ten nowo rodzący się rynek ma naprawdę wielki sens i można tak samo jak na Web 1 i Web 2, na tej nowej generacji internecie można naprawdę dużo, dużo zarobić. I jednym z takich narzędzi, które my proponujemy, jest właśnie nasz projekt metfidao. O tym projekcie w zeszłym roku napisał Forbes, określił to jako bardzo dobre narzędzie inwestycyjne, bardzo atrakcyjne, godne polecenia. I cóż to jest to metfi DAO? Więc my jesteśmy grupą kapitałową, grupą inwestorów, którzy się razem spiknęli, zebrali pieniądze w skarbcu, no i te pieniądze zaczęli inwestować właśnie w nowe technologie, w tym nowym internecie. I oczywiście naszym zadaniem jest pozyskiwanie nowego kapitału, żeby jak najwięcej móc go zainwestować. I dlaczego jesteśmy atrakcyjni? Otóż nie mamy struktury korporacyjnej. Jesteśmy całkowicie zdecentralizowani. Nie mamy CEO, nie mamy zarządu, nie mamy biur, więc kosztów biurowych też nie mamy, jakichś takich kosztów typowych dla korporacji. Nie mamy też zarządu, który podejmuje bardzo często niedobre dla całej korporacji decyzje. Jesteśmy, tak jak powiedziałem, zdecentralizowani. Działamy na blockchainie, czyli na tej nowej technologii, która jest całkowicie bezobsługowa. Nie ma tam człowiek dostępu. I zarządzani jesteśmy w sposób bardzo demokratyczny, mianowicie przez głosowania. Tych głosowań mieliśmy już 67. Przed głosowaniem jest na odpowiedniej platformie dyskusja, potem podejmowane głosowanie i nasze inwestycje zgodnie z wynikiem głosowania, wolą większości są realizowane. Mamy 100% własności i wszystko, co robimy, jest transparentne. To nie jest tak jak w korporacjach, że pracownicy korporacji bardzo często nie wiedzą, co tam zarząd knuje, jakie decyzje podejmuje. O tym wszystkim, co się dzieje w naszym projekcie, można przeczytać na stronie statistics metfi.io. Jesteśmy absolutnie transparentni. Więc wpisujemy się w tę rewolucję Web3 w świecie metaversów i sztucznej inteligencji, ponieważ w te nowe technologie inwestujemy swoje pieniądze.
I naszym zadaniem jest znalezienie takich projektów, które są we wczesnej fazie. Bardzo często nie ma informacji nawet publicznej na temat startujących projektów. My mamy do nich dostęp. Dyskutujemy, czy warto, czy nie, w jakich ilościach, z jakim kapitałem. I jeżeli decyzja jest pozytywna, startujemy, mamy swoje udziały w tych akcjach i mamy nadzieję, że one przyniosą nam duże zyski, że staną się jednorożcami. Takim jednorożcem na pewno był Google, Apple, Microsoft, bo jeżeli ktoś zainwestował w akcje tych firm w latach 90. i później, to na pewno cieszył się dużą stopą zwrotu. Takim na pewno jednorożcem jest Bitcoin, bo zainwestowane $1000 13 lat temu to w tej chwili kapitał rzędu 40 milionów. Taki jednorożec to jest taki startup, którego wartość rynkowa przekracza miliard dolarów. I my właśnie na takie jednorożce polujemy. Chcemy stać się numer jeden inkubatorem na świecie projektów Web3, Metaverse i sztucznej inteligencji. I mamy już w swoim portfolio, bo przez półtora roku już pewne decyzje po głosowaniach podjęliśmy. Mamy bardzo ciekawe projekty w swoim portfolio. Mamy ich w sumie 8. Nasz skarbiec to w tej chwili blisko 13,5 miliona dolarów. I co ciekawe, większość tego skarbca rozkłada się tak po połowie na zainwestowane aktywa, czyli te projekty, które myśmy już zainwestowali, i również rezerwy w kryptowalucie. Mamy między innymi 70 bitcoinów jako taką rezerwę, żelazną rezerwę. I oczywiście, jeżeli inwestujemy w takie gry jak Evermoon czy Big Time, mamy nadzieję, że one tymi jednorożcami się staną i proszę zobaczyć, że zainwestowane 600 tysięcy w grę Big Time to w tej chwili 1 400 000 dolarów. Natomiast Sandbox zainwestowane rok temu 850 tysięcy dolarów, to w tej chwili blisko 3 miliony dolarów, ponieważ te wartości się zmieniają, to wszystko zależy od tego, jak rynek wycenia w danej chwili akcje, udziały tych projektów, więc jest to takie dość, dość płynne, ale te dwa projekty wyglądają bardzo, bardzo dobrze. My mamy też swoje udziały jako projekt inwestycyjny i te udziały to są metfi, to są tokeny. W tej chwili jest w obrocie ponad 100 milionów tych tokenów, co stanowi kapitalizację rynkową po dzisiejszym kursie około 2 dolary, to jest 206 milionów dolarów. I uczestników, którzy przystąpili do naszego projektu na tę chwilę jest 27 400. Właściwie można powiedzieć, że tyle jest portfeli, czyli tych metamasków podpiętych do naszego projektu. Być może, że fizycznie uczestników jest mniej, bo można oczywiście mieć więcej niż jeden portfel podpięty do naszego projektu. Tak jak powiedziałem, nasz udział, nasz token jest w tej chwili wart około 2 dolary. Jak do naszego projektu przystąpić? Jak mieć udział w tych wszystkich już zainwestowanych naszych projektach? Oczywiście należy te nasze udziały, te tokeny kupić. Można je kupić za pomocą tego MetaMaska, czyli tego portfela zdecentralizowanego. To jest taka jakby aplikacja bankowa, namiastka banku i żeby mieć tych tokenów jak najwięcej, bo to są takie diamenty, można by powiedzieć. Oczywiście my przez dyskusję podjęliśmy pewne decyzje po głosowaniu, wprowadziliśmy, no podobnie jak i Bitcoin, wprowadziliśmy pewne mechanizmy, które sprawiły, że nasz token stał się deflacyjny. Ja nie będę teraz mówił o tym, o procesie spalania, o procesie halvingu i o podaży maksymalnej, bo myślę, że osoby zainteresowane mogą do tego tematu wrócić w kolejnym spotkaniu. W każdym bądź razie za te Zaimplikowane przez nas mechanizmy sprawiły, że nasz token jest absolutnie deflacyjny i że będzie go coraz mniej. Podobnie jak z Bitcoinem. I oczywiście przystępując do naszego projektu, kupując te nasze udziały, no mamy nadzieję, że jego wartość wzrośnie, ale nie mamy na to wpływu. Natomiast mamy wpływ, kupując je na PancakeSwap, to jest zdecentralizowana giełda, czy Gate.io, czy MEXC. Mamy wpływ na ilość tokenów. I oczywiście nie chodzi tutaj o to, że mamy wpływ na ilość kupionych tokenów, mamy odpowiedni kapitał, kupujemy 50 czy 100 tokenów. Nie. Mówię tutaj o tym, że możemy nabyć specjalne oprogramowanie, które będzie pomnażało ilość naszych tokenów i na to mamy wpływ. Mamy takich 10 oprogramowań, one się nazywają smart kontraktami, inteligentnymi kontraktami i w zależności od tego, ile przeznaczymy na to pieniędzy, no, mamy odpowiednio większe namnażanie. Czyli jeżeli wybierzemy sobie kontrakt numer 1, shrimp, krewetka, zapłacimy za niego 100 dolarów i powiedzmy, że drugie 100 dolarów wydamy na tokeny, to dostaniemy ich no, po cenie dzisiejszej 50, to w ściśle określonym czasie one się nam namnożą i będziemy mieli plus razy 1, czyli podwoją się nam te tokeny, będziemy mieli ich nie 50, tylko 100 i na to mamy realnie wpływ. Jeżeli kupimy kontrakt numer 4, fish, zapłacimy więcej, 1500 dolarów, ale tutaj w tym samym okresie, co na krewetce plus razy 1, tutaj będziemy mieli plus razy 4, czyli przy zakupionych 50 tokenach będziemy mieli ich 250. Czyli w zależności od tego, jaką kwotę przeznaczymy na ten smart contract, które oprogramowanie wykupimy, takie będziemy mieli korzyści. Czyli mamy wpływ na ilość tokenów, nie mamy wpływu na wartość tokenów. To będzie oczywiście zmieniało się w zależności od tego, jak nas będzie oceniał rynek. I co ciekawe, to oprocentowanie, to namnażanie jest co 12 godzin dopisywane do naszego kontraktu, do naszych udziałów. Co 12 godzin jest dopisywane. Przy czym kontrakt jest bezterminowy, to jest bardzo ważna informacja, czyli Jeżeli uznamy za pół roku, za 2 lata, za 5 lat, że ten kontrakt dał już nam tyle, to oprogramowanie dało nam tyle, że możemy to zamknąć, to to robimy. Nie ma czegoś takiego, że to musi trwać 5 lat czy więcej. I mówiliśmy o tym takim jakby pasywnym zarabianiu w naszym projekcie, czyli poprzez zakup tokenów i kontraktu mamy tę gwarancję, że to się będzie namnażać, nie musimy nic z tym robić, czyli takie pasywne źródło dochodów. Natomiast jest też oczywiście aktywne, czyli możemy ten projekt promować wśród naszych znajomych i za każdego nowego inwestora pozyskanego do naszego projektu dostajemy 5% wartości jego kontraktu, czyli w przypadku krewetki to będzie $5, w przypadku ryby to będzie $75. I to jest przekazywane do naszego portfela w czasie rzeczywistym. Dzięki temu nie ma nasz projekt zadłużenia. To wszystko, co w naszym projekcie się znalazło, czyli 30 smart kontraktów i 7200 linii kodów zabezpieczających, myśmy postanowili sprawdzić pod względem szczelności, pod względem bezpieczeństwa. Zleciliśmy to amerykańskiej firmie CertiK i <clears throat> ta firma czterokrotnie robiła już audyt naszego projektu. Okazało się, że jesteśmy bardzo bezpiecznym narzędziem. Znaleźliśmy się w top 10% najwyżej ocenianych projektów chodzących na blockchain i mamy taki certyfikat od CertiKa. Na tę chwilę mamy ponad 600 dni tego naszego projektu, 613 dokładnie dzisiaj. Mamy ponad 27 tysięcy inwestorów, wypłacone prowizje to blisko 33 miliony, przy czym, tak jak powiedziałem, zero wierzytelności. Kontrakt jest bezterminowy, więc myślę, że jest to naprawdę projekt godny polecenia. I oczywiście za tym wszystkim stoją ludzie, którzy się spotykają na Zoomach przez internet, tak jak my dzisiaj, ale też postanowiliśmy się spotkać w rzeczywistości. I takie pierwsze spotkanie miało miejsce w listopadzie 2022 roku w Cape Town. Było 25 inwestorów z całego świata. Za pół roku spotkaliśmy się w Tajlandii, tam już było ponad 60 inwestorów i W listopadzie ubiegłego roku pojechaliśmy do Dubaju. Tam było 130 inwestorów z całego świata. Bardzo fajnie spędziliśmy wspólnie czas, szkoliliśmy się. No i teraz mamy kolejny taki zlot naszych inwestorów w maju w Stambule, na który serdecznie Cię zapraszam, bo warto na takie wydarzenia jeździć. Gorąco polecam, żebyś skontaktował się z osobą, która Cię zaprosiła na to dzisiejsze spotkanie i bazując na jakimś zaufaniu, ale mając też odwagę, bo odwaga jest potrzebna przy podejmowaniu takich decyzji dotyczących naszych pieniędzy, inwestowania. Jeżeli podejmiesz decyzję na tak, no to warto się pouczyć i też uzbroić w cierpliwość, bo jest to długi dystans. To nie jest pół roku, rok. Myślę, że do tego wspomnianego wcześniej 2030 roku to warto w tym projekcie zostać. Książka Roberta Kiyosaki o inwestowaniu polecam gorąco. I gdyby ktoś mnie zapytał, jaki jest dobry czas na inwestowanie w nowe technologie, the time is now. Dzięki za uwagę. Zapraszam do pytań, do dyskusji.